Boże przesłanie dla Ciebie na dziś. Umiłowany, błogosławiony Syn. Czy kiedykolwiek podziękowałeś Bogu za wspaniały dzień, który dzisiaj przeżyłeś? Jeśli tak, kliknij przycisk lubię to i udostępnij ten film. Dziś mam dla Was słowa błogosławieństwa, słowa, które dzisiaj dotkną Was głęboko w sercu. Proszę Cię, mój synu, zamknij oczy i słuchaj tego przesłania od Boga, zwróć szczególną uwagę. Synu umiłowany przez Boga. Dziś przychodzę do Was ze słowami płynącymi z głębi mojego boskiego serca, przepełnionymi bezwarunkową miłością i błogosławieństwami, które przekraczają wszelkie ludzkie zrozumienie. Usiądź wygodnie, moja droga, i pozwól, aby moje słowa otoczyły Twoją duszę niczym niebiański uścisk. Od chwili, gdy zostałeś poczęty w zakamarkach czasu, moje pełne miłości spojrzenie śledzi każdy krok na Twojej ścieżce. Jako kochający ojciec obserwowałem, jak dorastasz, stawiasz czoła wyzwaniom i świętujesz triumfy. Każda wylana łza nie pozostała niezauważona przeze mnie, podobnie jak każdy uśmiech, który rozjaśnił Twoją twarz. Znam każdy szczegół Twojej istoty, bo jesteś arcydziełem moich boskich rąk. Dziś chcę, żebyście pamiętali, że jesteście kochani, nie do opisania głębiej, niż mógłby to wyrazić jakikolwiek ludzki opis. Moja miłość do Ciebie jest wieczna, niezmienna i niezachwiana. Nawet w chwilach, gdy czujesz się zagubiony lub oddalony, wiedz, że zawsze jestem przy Tobie, trzymając Cię za rękę czule i mocno. Przyjmij teraz moje błogosławieństwa, które płyną niczym strumień boskiego światła przez Twoje życie. Niech mój pokój, który przewyższa wszelki rozum, ogarnie wasze serce i uspokoi każdą burzę, która szaleje w waszej duszy. Niech moja obfita łaska będzie jak delikatny deszcz, nawadniający ogrody waszego istnienia i sprawiający, że zakwitnie nadzieja, radość i wiara. Synu, zrozum, że Twoja podróż na tej ziemi jest cennym rozdziałem historii, którą wspólnie piszemy. Każde doświadczenie, czy to ból, czy radość, kształtuje Twoją duszę i rysuje kontury Twojego charakteru. Zaufaj mi, bo jestem autorem Twojego życia, a każda strona ma boski cel. W chwilach trudności nie zapomnij zwrócić się o moje przewodnictwo.
Jestem światłem, które oświetla ścieżkę, latarnią, która prowadzi Twoje kroki w ciemności. Kiedy wątpliwości nawiedzają Twój umysł, pamiętaj, że mądrość, której potrzebujesz, jest w zasięgu Twoich modlitw. Otwórz swoje serce na przyjęcie moich wskazówek, ponieważ niczym ojciec, który chce dla swojego dziecka jak najlepiej, moje plany wobec Ciebie są pełne nadziei i pomyślności. Nie bój się nieznanego, ponieważ w Twoich rękach będę trzymać ster Twojego życia, prowadząc je z miłością i celem. Nie pozwól, aby ciężar świata przytłoczył Cię, bo Twoje zmartwienia są także moimi. Pozwól mi dźwigać Twoje ciężary, bo jestem Twoją bezpieczną przystanią. Kiedy niepokój puka do Twoich drzwi, oddaj go mnie, a ja zaopiekuję się Tobą z troską i starannością. Synu, wdzięczność to delikatny aromat, który perfumuje duszę. Bądź wdzięczny w każdym czasie, czy to w obfitości, czy w niedoborze. Podziękuj za błogosławieństwa, które rozpoznajesz, a także za te, które są ukryte jako wyzwania. Z każdej sytuacji można wyciągnąć lekcję i powód do pochwał. Pamiętaj, że przebaczenie jest wyzwalającym darem, który możesz dać sobie i innym. Tak jak ja przebaczam Ci Twoje winy z bezwarunkową miłością, tak Ty pozwól sobie na przebaczenie i idź dalej. Przebaczenie jest mostem, który przywraca relacje i leczy głębokie rany. Czasami życie może wydawać się szalejącą burzą, ale nawet pośród deszczu i wiatru jestem Twoją kotwicą. Utrzymuj swoją wiarę, mocną jak niewzruszona skała, gdyż jest ona kluczem otwierającym drzwi do niemożliwego. Kiedy okoliczności wydają się ponure, pamiętaj, że jestem światłem, które nigdy nie gaśnie. Synu, znam najgłębsze pragnienia Twojego serca, bo to ja je w Tobie zasiałem. Zaufaj mi, że poprowadzę Cię w realizacji Twoich marzeń, bo znam idealny czas na każdy cel pod niebem. Bądź cierpliwy, bo moje obietnice są prawdziwe i pewne. Nie bój się przyszłości, bo ją widziałem, jest ona pełna nadziei i obietnic. Wiedz, że nawet w cichych chwilach pracuję za kulisami Twojego życia, dostosowując wszystko dla Twojego dobra. Zaufaj mi, bo jestem wierny i godny wszelkiego zaufania. We wszystkich swoich relacjach bądźcie odbiciem mojej miłości. Kochaj hojnie, przebaczaj z łaską i wyciągaj rękę ze współczuciem.
Bądź jaśniejącym światłem w świecie często zasłoniętym ciemnością. Pokaż światu moją miłość poprzez swoje czyny i słowa. Zawsze pamiętajcie, aby dbać o świątynię, jaką jest wasze ciało, gdyż jest ono cennym darem. Karm go mądrością, ćwicz z wdzięcznością i odpoczywaj z czcią. Jesteś arcydziełem mojego stworzenia, a każda część ciebie jest wyjątkowa i cenna. Synu, kończąc te słowa, chcę, żebyś wiedział, że nie jesteś sam. Jestem z tobą przez cały czas, trzymam cię za rękę i kieruję twoimi krokami. Jesteście kochani ponad miarę, a moje błogosławieństwa spoczywają na was jak niebiańskie przykrycie. Przyjmijcie moją miłość, przyjmijcie moje błogosławieństwa i chodźcie z ufnością, że naprawdę jesteście kochani przeze mnie, waszego niebiańskiego Ojca. Niech mój pokój zawsze będzie z wami, prowadząc was przez życiowe ścieżki. Zaufaj mi, bo jestem alfą i omegą, początkiem i końcem. Z wieczną miłością, Boże, Twój Ojciec Niebieski. Jeśli wierzysz w te słowa dla Twojego dzisiejszego życia, udostępnij ten film osobom, które kochasz. Wdzięczność.